Hejka wam wszystkim, tutaj Tomkozord, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Phoenix Pointa. Tamtą obronę oczywiście zrobiłem, udało się ogarnąć, złapałem tą Scyllę. Co ciekawe, ten bug się powtórzył kilkakrotnie. Dwa razy musiałem jeszcze raz to ogarniać, jeszcze raz musiałem po prostu wczytywać grę, co mnie niesamowicie irytowało, ale no tak to już jest z tym, tak? Dobra, 20 miejsc mamy wolnych, ja bym to na razie zostawił, mamy ogrom mutagenu jak na razie, więc na razie ja to zostawiam. Polecimy sobie do pandorskiego leża w tym miejscu, chociaż przydałoby się, no. Tutaj tak, tutaj obrona, tutaj... Zacznijmy od leża. Leża będzie trudniejsze do zrobienia. Dobra, czyli zaczynamy od statku. Dobra, pewnie. Jedna broń jest zniszczona, więc powinniśmy bez problemu to ogarnąć. Dobrze. Doskonale. Szybko poszło. Trochę technologii, no nie dużo, ale zawsze coś. Wróćmy do bazy, naprawmy się. Okej, tutaj mamy pandorajskie leże. Pewnie. Jeszcze chwilę, bo potrzebujemy broni, którą muszę sobie znowu przerzucić od was. To będzie trochę irytujące z czasem, dlatego w kolejce już mamy te karabiny. Ale na razie póki nie mamy innego wyjścia, musimy nauczyć się na razie z tym jakoś funkcjonować. Tak samo jak nie mamy jeszcze tego kubraczka. Chyba puściłem w kolejkę. Nie, nie puściłem. To ja bym z chęcią to puścił, kurczę. Znowu coś się zbugowało. Puszczę to wcześniej, kurczę, bo ile możemy czekać? Zróbmy tak, ten...
Ten statek chwilę musi dłużej poczekać, ale wydaje mi się, że tak będzie najlepiej. Bo kurczę, ile mamy czekać na broń, która jest nam sobie potrzebna. Dobra. Pozostałe siły raczej są ok. To mamy 15 punktów. Dam już teraz punkt szybkości. Tutaj dam już teraz. O, ta brawura byłaby spoko. 10% więcej obrażeń z tych 200 prawie to jest 20 punktów, nie? Więc to już nie jest jakoś tak... To jest nawet zauważalne, nie? Na razie zostawmy, pozbierajmy na tamto. Tutaj z kolei siła woli. Tutaj dajmy siłkę. Tak, chociaż do tych 200 HP dobijmy. Tu czekamy, tutaj czekamy. Dobra. Jesteście gotowi? Go! Dobra. Mamy od razu tego dziada. No dobrze. Ciekawe, czy to dalej jest ten sam bug. Ja tutaj zapiszę na początku misji, że nie musiał wczytywać po raz bilionowy od początku odcinka, tylko jak postawimy wieżyczkę. Teoretycznie stąd i stąd powinno być ok. No tak, bo ty już masz rzut nawet tą wieżyczką. Jak się uda zestrzelić stąd jajko, to będzie nieźle. No, w sumie, byśmy trzymali dystans, byłoby spoko. Ty z kolei podejdziesz sobie tu. Trochę dużo nie zbiorę, więc podejdźmy tu najpierw. Tutaj też dużo nie zbiorę. Podejdźmy tutaj najpierw w takim razie. I się zbugowało. Yeah!
Dobra. Czyli można to ogarnąć w ten sposób, że jeżeli mam w pobliżu wieżyczkę, to wtedy się coś buguje. Tak. Więc wracam do was za chwilę. Dobra. Czyli tak. Wiemy oczywiście, czego już nie robić. Uważać na wieżyczkę. Wieżyczka jest okropnym zagrożeniem dla nas. Jak widać. Stąd chyba będę dobrze widział. Tutaj ją położymy. I powinno być nieźle. Teraz ty... Właściwie ty jesteś bliżej, to ty podejdź tam. Z każdej strony wygląda to tak mocno średnio w sumie. Jeżeli się uda nam zniszczyć te jajka w pierwszej turze, to by było spore value dla nas, bo by zaczął krwawić już od razu i to by było dobre. Świetnie. Im szybciej się uda to zrobić, tym po prostu będzie lepiej. Tak się zastanawiam, czy nie lepiej, żeby on to przejął. Chyba lepiej. Zabierzmy od medyka trochę sprzętu. Tak. Bo on może sobie tam dohopsać bez problemu, nie? I to nawet w tej turze. Więc może tak zrobię? Tylko jeszcze ty podejdź tu, zabierz od niego jeszcze co tam... Co możemy. Mogę sobie na przykład. Dobra. Dużo zapasów tu nie ma. Dobra. Dobra. Jesteś jeszcze ty tutaj, tak. Dobra, podejdźmy tu. Wystarczy. Ta. Uuu, to on musi być blisko.
On musi być bliżej niż się spodziewałem, że będzie. Na szczęście na początku misji jeszcze tych punktów woli mamy sporo. Nie powinno to być problem, ale wiem, że jeżeli będzie taka konieczność, to żebym wycofał się chyba wszystkimi, tym też chyba. No. Ta trójka chyba oberwała, no i on, nie? Jeżeli chodzi o ten krzyk telepatyczny. Jeżeli dałoby się zniszczyć na przykład te górki granatem czy coś, to też byłoby spoko. Tak, on też oberwał. Chyba teraz go nie obudziliśmy nawet. Ale jeżeli byśmy obudzili, to po prostu odsuńmy się w tamtą stronę. Wydaje mi się, że tu jest w porządku, więc tutaj to zostawię. Tutaj zaczynamy pruć w pancerz, ty też. Zniszczenie pancerza i po prostu prujemy w pancerz na górze. Żebyśmy mogli się też przebić trochę w inny sposób. Jeszcze raz. Spoko, wygląda to nieźle. Dwa strzały teraz w drugie jajco, żeby ograniczyć jeszcze więcej hapeki. Chyba weszło. Tak. Jest druga kapsuła jaja zniszczona. Okej. Jesteś jeszcze ty. Chyba góra i tak już zniszczona. Ta pancerza nie ma na skorupie, więc nawet nie bardzo się muszę przejmować. Pancerzem już mogę pruć po prostu. Odsuńmy się od tej bukującej wieżyczki. No nieładnie.
Dobrze. Dobra. Oczywiście musimy teraz skopać dupsko temu niedobruszkowi. Jeżeli udałoby się go strącić, to by było... Ach, nie uda się go strącić. Jesteśmy trochę za daleko. Chyba że podejdę tu. I teraz chyba jestem w stanie go sięgnąć. Uff! Dobra. To nie weszło tak, jakbym tego chciał. Dobra, on się ukryje, teraz zejdzie stamtąd. Tamtego nie będziemy prowokować. Nie ma sensu, żebyśmy strzelali do czegoś i aktywowali go, skoro możemy pruć po prostu w tego dziada już. I go za jakąś turę, dwie chyba skończyć. Tak, to będzie tura dwie max. Już powoli mogę się do ewakuacji szykować, bo on jest w okropnych tarapatach. Uff, paskudztwo. Sama wieżyczka chyba wystarczy już tutaj, żeby ostrzeliwywała tego to wyroisko.
Dobra, 170 HP, on jeszcze no, ma sporo tego. Fajnie by było w takim razie uśpić tego przyjemniaczka, a potem wycofywać się resztą. Jeszcze dwa strzały w nogę. Dobra. Czy wy macie pistolety? Macie pistolety. No to nie ma znaczenia, czy on strzeli dwa razy, czy on strzeli dwa razy z pistoletem, potem drugi, czy ten po prostu będzie pruł w tego przyjemniaczka. Dobra, ostatni strzał, który jest potrzebny. Dobra, i on sobie uschnie w kolejnej chwili. No to bo się już ewakuuje, nie potrzebujemy ciebie w tym momencie już. Tak. Ty też do tyłu. Kogoś stąd zabiorę już. Ta, jest git. Dobra, on jest w końcu zaalarmowany, to nie jest problem dla nas. Mhm. O, to jest... To może być problematyczne. Mam tutaj jedną akcję teraz na nim tylko? Tak, tylko jedna akcja na nim jest. No to jest... To może być duży problem. Na szczęście mamy tutaj ludzi, którzy są w stanie nam pomóc.
Dobra, jesteśmy w stanie uciec. Prawdopodobnie już nawet wszystkimi. Tak, tak, bez problemu. Tu oczywiście powinienem użyć nóżek, a nie biegu zwykłego, ale... Czemu ja na nim mam tylko jedną akcję? No tak, dałem... O, ludzie, dobra, to będę miał problem. Nie mogę go zabić, serio. Bo częściowo był ukryty. Jestem bardzo blisko krawędzi. Ale jednocześnie trochę za daleko. Stańmy sobie tu. Też sobie tutaj stan jeszcze nie kończymy. Jeżeli tamten Tryton nie trafi w naszego inżyniera, to jest ok. Jeżeli trafi, to jest okropny problem. Dobrze, spudłował. No to jesteśmy w domciu. Jest jeszcze drugi Tryton, który był z tamtej drugiej strony, ale na szczęście też nie trafił. Wieżyczka niestety została zniszczona. Jesteśmy za daleko, żeby oni nam tutaj zrobili krzywdę. Oczywiście. Dobra, udało się uciec. Git. Jeden złapany przyjemniaczek, amunicja do snajpy i dostaliśmy trochę mutagenów jeszcze. Z tego co pamiętam. Lecimy na drugą misję. Tutaj jeszcze mamy kolejną.
Dobrze, mamy to, mamy to. Spróbujmy jeszcze tą misję zrobić i powinno być ok. Dobra. Czy widzimy tutaj przyjemniaczkę? Czy będzie tak łatwo, super przyjemnie jak w ostatniej misji? Otóż nie. Tutaj mamy go. Dobra. Skoro tak łatwo nie będzie, tak szybko przynajmniej, to musimy spróbować zrobić to innymi metodami. Ograniczmy sobie tutaj ilość niedobruszków, którzy będą do nas pruć poprzez zabicie tych dwóch. Dobrze. Jeden nawet został mocno ranny, proszę bardzo. Dobra, ostrożnie z wieżyczką oczywiście. Traktujemy wieżyczkę w tej grze jako materiał skrajnie niebezpieczny. Oczywiście głównie ze względu na to, że to się wszystko buguje, a nie, że to jest jakieś realne zagrożenie. To jesteś w stanie dosyć daleko podejść, ale zrobimy tak, że ja porozdaję, wywalę na ziemię trochę tego wszystkiego. Ktoś to przejmie, a ty lecisz dalej tam. Przejmiesz następne zasoby i zaczniesz już tłuc w wyroisko. Tu niestety oczywiście mamy za dużo, ale możemy być łącznikiem dla niego. I ten może przejąć resztę punktów. Super. Możemy teraz zrobić tak i możemy teraz na przykład zrobić w ten sposób. Kontuzja nogi to też będzie na plus na pewno. Dobra, na pewno zabijmy jednego. Musimy wyłączyć jednego, a potem dopiero zbawić się z drugim, bo musimy jakoś ograniczyć ilość gówniaków, które na nas spadną w następnej turze, bo na pewno na nas spadną. A najlepiej to zrobić poprzez po prostu powolne wyłączanie ich. Powolne, może nie powolne, ale konsekwentne.
Czy to wystarczy, żebyś ty był w stanie, mój drogi, dobić nóżkę? Tak. Wystarczyło jedno trafienie oczywiście. Możemy jego wyłączyć paniką, tamtego możemy spróbować zdjąć w sposób inny. Dobra. On oczywiście do nas rzuci tymi robakami, niestety, ale nic z tym nie zrobimy. Drugi przynajmniej nic z tym nie zrobi. Niepokoi mnie to, że coś tutaj przeszło dużego. To może być znowu to samo, ale może to być ten niemiły przyjemniaczek, który zawsze nas tam no, jest nieprzyjemny zazwyczaj, tak. O, dobra, tam też jest paskudna pozycja do strzelania. Spróbujmy to zmienić. Nie zmienimy tego tak szybko. Dobrze, chciałem go zruszyć tak, żeby ten mógł dobić, żeby on też był w stanie te punkty woli jakoś zdobyć na nowo. Świetnie, dostałem 5 punktów woli, dzięki temu możemy w następnej turze dalej strzelać, ale nie będę tego robił, tylko sobie zniszczymy tutaj tak. No, mogę chyba go nawet wyłączyć w tej turze. Okej, tu stąd możemy strzelić w jego nóżkę. Tutaj możemy teraz strzelić raz. Jeszcze raz się wychyli. Jeszcze raz tak samo. Świetnie. 10 punktów woli traci. Nie! Za blisko wieżyczki byłem! Ja pierdzielę. Ach. To jest najbardziej irytujący bug, jaki był w tej grze. Ja gram w tą grę od już kilku lat. To jest największe gówno, jakie powstało przez... To jest najbardziej irytujące. Bo z tym się nie da nic zrobić.
Ja pierdzie. Dobra, tą misję dopiero zaczęliśmy, więc ja kolejny odcinek zacznę od tej misji. Po prostu, jeżeli się stanie tak, że będę musiał poprzednią misję zrobić, to ją po prostu zrobię, to zaczniemy od kolejnym odcinku. W tym momencie kończymy. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.